Nie żyje były poseł i polski minister. Dramatyczne wiadomości właśnie pojawiły się w mediach. Nie żyje były poseł i polski minister. Przykra informacja o śmierci cenionego naukowca właśnie obiegła media w całym kraju. Ciężko pogodzić się z taką wiadomością. Do pogrążonej w żałobie rodziny napływają już kondolencje. Nie żyje były poseł i polski minister, nie żyje profesor Roman Ney, były poseł i były rektor Krakowskiej Akademii Górniczo-Hutniczej. Przykre wiadomości zostały przekazane przez A G H na oficjalnej stronie internetowej. Roman Ney odszedł w wieku osiemdziesiąt dziewięć lat. Jak wiadomo z oficjalnych informacji, pogrzeb zmarłego odbędzie się w najbliższy poniedziałek w Krakowie na Rakowickim Cmentarzu. Z ogromnym żalem informujemy o śmierci profesora Romana Neya, wybitnego geologa, nauczyciela akademickiego, profesora nauk technicznych, rektora Akademii Górniczo-Hutniczej w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć oraz tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Rodzinie świętej pamięci profesora wyrazy głębokiego współczucia składają rektor, senat oraz społeczność akademicka Akademii Górniczo-Hutniczej. Można przeczytać na stronie A G H. Roman Ney był cenionym geologiem, nauczycielem akademickim, profesorem nauk technicznych, w P R L dwukrotnie rektorem Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Dwukrotnie otrzymywał miano rektora A G H lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć oraz tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, a także rektorem nieistniejącej już Śląskiej Wyższej Szkoły Zarządzania w Katowicach lata dwa tysiące cztery do dwa tysiące dziesięć. Nie żyje były poseł i polski minister, Roman Ney. Oprócz działalności naukowej Roman Ney angażował się w sprawy polityczne.
Przez lata należał do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, P Z P R. Z ramienia tej partii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku został posłem na Sejm. Wszyscy sądzili, że dwunastolatka nie żyje. Nagle jej serce zaczęło bić, potem doszło do najgorszego. W oficjalnym pożegnaniu na stronie A G H pojawiło się wyjątkowe podsumowanie wieloletniej kariery byłego posła, ministra i nauczyciela akademickiego. Przypomniano także o wielu badaniach, jakie prowadził nie tylko na terenie Polski, ale i poza jej granicami, między innymi na Ukrainie, w Rumunii, na Morawach i w Słowacji. Źródło: O N E F, A G H kropka P L.